Jezus powiedział do swoich uczniów: słyszeliście, że powiedziano, będziesz miłował swego bliźniego, a nieprzyjaciela swego będziesz nienawidził. A ja wam powiadam, miłujcie waszych nieprzyjaciół i módlcie się za tych, którzy was prześladują, abyście się stali synami Ojca waszego, który jest w niebie. Ponieważ On sprawia, że słońce Jego wschodzi nad złymi i nad dobrymi, i On syła deszcz na sprawiedliwych i niesprawiedliwych. Jeśli bowiem miłujecie tych, którzy was miłują, cóż za nagrodę mieć będziecie? Czyż i celnicy tego nie czynią? Jeśli pozdrawiacie tylko swych braci, cóż szczególnego czynicie? Czyż i poganie tego nie czynią? Bądźcie więc wy doskonali, jak doskonały jest Ojciec wasz niebieski. Oto słowo Pańskie. Siądźmy na chwilkę. Grzech wszedł na świat przez zawiść, nienawiść diabła, złego ducha. I mówi Pismo Święte, wszyscy zgrzeszyli i są pozbawieni łaski Bożej. Grzech bardzo mocno w historii człowieka wyciska piętno na życiu. I przychodzi Chrystus i bierze na siebie zapłatę za wszystkie grzechy. Zapłatą za grzech jest śmierć. I śmierć Jezusa na krzyżu jest dla nas największym darem, największej miłości miłosiernej, która daje nam wolność, byśmy byli nie tylko wolni w swobodnym poruszaniu się, ale w swoim wnętrzu, wolni od zła wszelkiego.
Ale żeby uznać swój grzech i prosić Boga o miłosierdzie, trzeba zobaczyć, czyli stanąć w prawdzie, jakie jest moje życie. Czytanie pierwsze nam ukazywało proroka Eliasza, który od Boga otrzymuje słowo: idź do króla Achaba i powiedz mu, grzech sprawia, że człowiek jakby traci rozum. Katechizm Kościoła katolickiego mówi, że grzech jest wykroczeniem przeciwko swojemu rozumowi. Człowiek coś mówi, mówi, robi, robi, a potem myśli, co ja zrobiłem. I Eliasz mówi do Achaba, że tą winnicę, którą nabyłeś, zabijając właściciela, to ona się obróci przeciwko tobie i twojemu rodowi. Kiedy przychodzi prorok Natan do Dawida, opowiada przypowieść o dwóch osobach, bardzo bogatym i bardzo biednym. I mówi: królu, jeśli masz troszkę czasu, to posłuchaj tej przypowieści. I kiedy prorok delikatnie mówi o tej osobie bardzo bogatej, do którego, do której przyjechały goście, i on każe przygotować ucztę i na tą ucztę zabić owieczkę, jedyną owieczkę, która była skarbem człowieka biednego, który nosił jej na ramieniu, karmił z ręki. Ona była jego radością, całym skarbem. I wtedy król Dawid zrywa się i mówi: ten człowiek bardzo źle postąpił i powinien ponieść bardzo surową karę. I wtedy Natan spokojnie mówi: tym człowiekiem jesteś ty, królu, bo to i to zrobiłeś.
Dawid w swej pożądliwości był tak pewny siebie i robił wszystko, ale nie widział, że to jest bardzo ciężki grzech, bardzo wielkie zło. I kiedy prorok otwiera mu oczy, on nie każe proroka internować, wyrzucić, uwięzić. Tylko klęka i tym psalmem pięćdziesiątym pierwszym prosi Boga o miłosierdzie. Zmiłuj się nade mną, Boże, w łaskawości swojej. W ogromie swej litości zgładź moją nieprawość. Uznaję bowiem nieprawość moją, a grzech mój jest zawsze przede mną. Przeciwko Tobie samemu zgrzeszyłem i uczyniłem, co złe jest przed Tobą. Stwórz, o Boże, we mnie serce czyste, serce nowe i odnów we mnie moc ducha. To jest pierwszy krok ku Bogu dla każdego z nas, dla mnie, dla Ciebie. Jak rozpoczynamy mszę świętą, mamy cztery akty pokutne. W pierwszym mówimy: wyznaję, czyli spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Stoimy przed Bogiem jako grzesznicy. I w spowiedzi, w sakramencie pojednania nie są najważniejsze grzechy, jakie ma człowiek. Ile? Tylko przyjęcie od Boga daru przebaczenia. Największa miłość, która daje nam wewnętrzny pokój i radość i wolność. Byśmy byli wolni od zła wszelkiego i żyli w prawdzie. I wołanie Jezusa: bądźcie doskonali, jak doskonały jest Ojciec Wasz Niebieski. Czyli bądźcie pełni miłości, bądźcie święci.
Czy masz w sobie pragnienie świętości? Czy to pragnienie świętości przebija się przez inne pragnienia i dominuje, króluje w tobie, w twoich planach, słowach, czynach, w całym życiu? I na zakończenie miłość nieprzyjaciół. Miłujcie nieprzyjaciół waszych i módlcie się za tych, którzy was prześladują. Na czym polega miłość nieprzyjaciół? Nie to, że my akceptujemy to, co oni mówią czy robią. Nie. Ale my mamy mieć w sobie tę największą łaskę Bożej miłości, żeby ona nas wypełniała. Byśmy byli wolni od wszelkiego zła, od intencji złych. Prymas Wyszyński mówił do tych, którzy go psychicznie torturowali, uwięzili, w odosobnieniu trzymali w trzech miejscach trzy lata. Mówi, nie myślcie, że wy sprawicie swoimi czynami, słowami, że ja będę was nienawidził. Tego się nie spodziewajcie u mnie. I to jest piękno Ewangelii, żebyśmy mieli w sobie tę największą miłość. Kiedy Paweł pisze list do Filipian, to on nie moralizuje, nie daje, nie daje gotowych recept na życie, tylko pisze takie słowo. To dążenie, które było w Chrystusie, niech was ożywia. Czyli przypatrz Jezusowi, wsłuchaj się w Jego słowa i proś, by ta największa miłość, która wypełnia serce Jezusa, którą przynosi, była w Tobie, była w nas i między nami, w naszym codziennym życiu. To jest.
Serdeczne dzięki za wspólną modlitwę. W komentarzu możesz wpisać, co było Twoim największym owocem tej modlitwy, co Ciebie poruszyło. W opisie natomiast jest informacja, jak dołączyć do naszego mocnego newslettera. W pierwszym mailu dostaniesz super prezent, jak się rozwijać w wierze. W opisie znajdziesz też informację, jak kontynuować jeszcze teraz swoją modlitwę. I pamiętaj, trwaj mocny w duchu.